Witam wszystkich serdecznie. Znajdujemy się w Łodzi na ulicy Brukowej w autoryzowanym partnerze Renault. Dziś będziemy prezentować nasz flagowy samochód dostawczy Renault Master. Jest to samochód, który posiada nieograniczoną możliwość modyfikacji. Oprócz właściwości użytkowych, jakie spełnia Renault Master, koncern postawił bardzo duży nacisk na wygodę kierowcy i użytkownika. Do tego przystosował środkowy fotel pasażera, abyśmy mogli zrobić sobie stolik obrotowy na potrzebne rzeczy pod ręką, ewentualnie kubki, z których możemy korzystać podczas jazdy. Oprócz tego mamy szereg tutaj innych udogodnień, jak schowki czy notatnik, na którym możemy szybko sporządzić notatkę. Kolejnym elementem, który zapewnia bezpieczeństwo kierowcy, jest specjalne lusterko do obserwacji martwego punktu po prawej stronie pojazdu. Kolejnym elementem, który zapewnia bezpieczeństwo kierowcy, jest tryb droga gruntowa. To jest ten przycisk. Tryb ten odpowiada za dobór siły hamowania samochodu, zarówno z obciążeniem, jak i bez, podczas poruszania się na drogach gruntowych, gdzie nie ma dobrej przyczepności. Przy właściwościach ładunkowych warto wspomnieć o możliwości ładowania z boku pojazdu. Do dyspozycji mamy ponad 1,20 m na szerokość otworu, gdzie możemy spokojnie włożyć dwie europalety. Również mamy do dyspozycji system otwierania drzwi pod kątem 270 stopni, A to zdecydowanie ułatwia załadunek. W tym modelu mamy do dyspozycji wysokość ładunkową w okolicach 1,90 m, długość 3,70 m i szerokość między nadkolami ponad 1,20 m. Samochód ma nieograniczoną możliwość modyfikacji dla potrzeb klienta, ale po więcej szczegółów zapraszamy do salonu.